Mateusz Morawiecki i pracownicy jego kancelarii zostali pochwaleni przez brata zmarłego tragicznie prezydenta Gdańska. Piotr Adamowicz w wywiadzie dla Onetu docenił wsparcie, jakie kancelaria premiera udzieliła jego rodzinie. W odmiennym tonie ocenia działania kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy. Mateusz Morawiecki nie przywykł do pozytywnej oceny ze strony politycznych oponentów. Wyrazy uznania, zwłaszcza za gest po tragicznej śmierci Pawła Adamowicza, robią wrażenie. Mateusz Morawiecki ponad politycznymi podziałami. Brat zmarłego Pawła Adamowicza chwali kancelarię premiera. W wywiadzie dla Onetu o kulisach przygotowań do pogrzebu prezydenta Gdańska wypowiedział się Piotr Adamowicz. Brat zamordowanego włodarza przyznał, że działania kancelarii premiera tuż przed pogrzebem powinny uchodzić za wzór postępowania. Tuż po śmierci Pawła, skontaktowała się ze mną w szpitalu pewna pani, która zapytała, czy mógłbym rozmawiać z premierem Morawieckim. Rozmawialiśmy we wtorek. Złożył mi kondolencje, a ja podziękowałem za to, że kancelaria premiera zorganizowała transport dla żony i córek Pawła. To było bardzo ważne, gdyż bez tego musiałaby czekać w Londynie 6 godzin na samolot do Gdańska. A Paweł nie miał czasu, powiedział Onetowi Piotr Adamowicz. W dalszej części rozmowy Piotr Adamowicz przyznał, że w kurtuazyjnej rozmowie telefonicznej premier zaproponował mu pogrzeb brata w ceremonii państwowej. Jednak rodzina odmówiła tę propozycję. Bliscy zdecydowali, że pochówek Adamowicza zorganizuje jego ukochane miasto Gdańsk wespół z rodziną. Odpowiedź rodziny była zdecydowana: nie. Podjęliśmy decyzję, że organizatorem pogrzebu jest miasto w porozumieniu z rodziną.
Prosiłem premiera, żeby pogrzeb był godny, ale skromny. Żadna kompania reprezentacyjna, skromna asysta wojskowa, powiedział. Docenił, że premier Morawiecki dotrzymał słowa. Jako dziennikarz współpracował w kwestiach organizacyjnych z wieloma kancelariami, stąd słowa pochwały płynące od osoby z nazwiskiem Adamowicz nie są bezpodstawne. Mogę powiedzieć, że działania KPRM Morawieckiego to pełen profesjonalizm, dodał Piotr Adamowicz. Niestety, podobnego zdania brat zmarłego nie ma o działaniach kancelarii Andrzeja Dudy. W jego ocenie środowisko prezydenta Polski nie zachowało się najlepiej, o czym świadczy bardzo krótki, lecz wymowny komentarz. Dwukropek w związku z podtekstem politycznym, pewne rzeczy należało uzgodnić. I z KPRM zostało to uzgodnione. A co do kancelarii prezydenta, nie chcę się wypowiadać, powiedział dla Onetu.